Wtedy nas zamurowało. Lady Carson ubezpieczyła Pepper.
I w tej jednej chwili wszystkie podejrzenia padły na Lady Carson. Skoro jej koń został skradziony, cała suma z ubezpieczenia należy do niej. Serio, kto ubezpiecza konia?
Nie chcę się wymądrzać, ale konkursowe konie są ubezpieczone. To standardowa procedura w branży pełnej rywalizacji i dużych pieniędzy.
Chwila. Mówisz serio?
Mhm.
I tak, Lady Carson oficjalnie ląduje na liście podejrzanych. Dan, dan, dan!
Nie wierzę, że prawie jesteśmy. Przepraszam, długo jeszcze?
Jakieś sześć godzin. Góra siedem. Osiem, jak są korki.
Słyszysz, Markus? Góra siedem.
Do tego czasu umrę z głodu.
Ciocia Wi na pewno ma w domu górę jedzenia. Brytyjska kuchnia to jedna z najlepszych, jakich można spróbować.
Przygotuje dla nas ciasteczka, prawda?
Da ci tyle ciastek, że będziesz miał ich dość.
Teraz musimy od początku przeanalizować sytuację.
Wciąż mamy wielu potencjalnych podejrzanych. Denholm.
Gość jest dziwny. Nadal twierdzę, że to on.
A Morgan?
Jej upadek wciąż wydaje mi się dziwny.
Lady Puddington.
No cóż, dostałaby nagrodę dla najgorszej sąsiadki, ale czy jest złodziejką?
Ach, i tych dwóch. Dietrich i Giovanni.
Właśnie. Jeszcze niewiele o nich wiemy, prawda?
Tylko tyle, że Dietrich jest prezesem Towarzystwa Jeździeckiego, a Giovanni kocha drogie rzeczy.
Konie, diamenty. Może nie jest podejrzany, ale na pewno ma coś za uszami.
A Lady Carson?
Wcześniej nie brałam jej pod uwagę, ale pieniądze z ubezpieczenia to dobry motyw.
To co, dodajemy ją?
Hm, w sumie wszystko jest możliwe. I co teraz?
Cassidy wspomniała o nagraniu z kamery w gabinecie Lady Carson. Może tam znajdziemy coś więcej.
Nagranie zostało skasowane, pamiętasz?
Nagranie złodzieja zostało usunięte, ale może znajdzie się coś sprzed kradzieży Pepper. Warto sprawdzić.
<laughs> Czyli gonitwa trwa dalej.
Taki żarcik.
Aha, wiadomo.
Cassidy miała rację. Wszystkie nagrania z chwili kradzieży zostały skasowane.
Brooklyn, spójrz, to było przed upadkiem Morgan. Chwila, poluzowała popręg zaraz po tym, jak ja go poprawiłam?
Co to się dokładnie wydarzyło?